No tak.
Co to za urządzenia, panowie? Co to za urządzenia?
Jesteśmy dumni z faktu, że firmy lokalne mogą dołożyć swoją cegiełkę przy budowie obwodnicy kościerskiej.
Mieliśmy takie spotkanie robocze
Traktujemy również ten fakt jako
na zabicie punktu osnowy geodezyjnej Wkopanie. Jest to taki bardzo dokładny punkt, który może później służyć do wyznaczenia już inwestycji samej, czyli już jak na procesie budowy w terenie. Jako geodeta, jako ta firma, która też wykonuje tą mapę do celów projektowych, mamy nadzieję, że spotkamy się z przychylnością naszych mieszkańców. Myślę, że nie będzie żadnych tam nieporozumień, że musimy wejść na posesję, musimy zamierzyć róg budynku, musimy no, dosłownie przedreptać im całe place, całe nieruchomości. I myślę, że tutaj, żeby nie byli oburzeni.
Bez wątpienia jest to inwestycja bardzo potrzebna. Inwestycja, na którą czekają nie tylko mieszkańcy naszego miasta, ale też turyści, którzy przejeżdżają przez Kościerzynę. Niemniej jednak trzeba pamiętać również o tych osobach, dla których nowa droga będzie pewnego rodzaju uciążliwością, obniży wartość ich nieruchomości, czy na przykład utrudni ich życie w ich domostwach. Dlatego też prace przygotowawcze do takiej drogi są bardzo ważne. Zwracam szczególną uwagę, że w przypadku tej inwestycji inwestorem jest oczywiście Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad i powodzenie tego przedsięwzięcia zależy bezpośrednio od budżetu państwa.
Ruch, tak turystyczny, jak i ciężarowy, przeniesie się na obwodnicę. A w związku z tym musimy zrobić wszystko, aby tych potencjalnie zainteresowanych Kościerzyną, jej atrakcjami w Kościerzynie zatrzymać, aby chcieli tutaj wydać swoje pieniądze, aby to był też impuls do rozwoju przedsiębiorczości, utrzymania miejsc pracy. Więc musimy widzieć projekt obwodnicy jako projekt całościowy, a nie tylko budujemy obwodnicę, a zostają kłopoty. Przecież to obwodnica przejmie funkcję drogi krajowej, a droga, która zostaje wewnątrz miasta, jest dzisiaj drogą wyremontowaną, dobrze utrzymaną. Ona przejdzie jako droga gminna na utrzymanie gminy miejskiej Kościerzyna lub gminy wiejskiej Kościerzyna, w zależności o który odcinek chodzi.